Hejka gagatki, witam Was na kanale BolzImaginatorium i dzisiaj przychodzę do Was z czymś takim i nie będziemy się zajmować na pewno designem tym razem szeroko pojętym, a zapraszam Was do Laboratorium Smaku, gdzie dalej pozostaniemy w takich bardziej wiosennych klimatach i będę Wam chciał pokazać ciasto, które nieodzownie kojarzy mi się ze świętami wielkanocnymi oraz tym okołowiosennym klimatem, ale także, czy słyszeliście kiedyś o cieście, które jest na metry? Bardzo dawno temu dostałem od babci tą oto foremkę. Jest ona długa, ale jest ona stosunkowo wąska i całość tej foremki ma 40 cm. I po upieczeniu tych dwóch placków 40 cm zrobimy pyszny, budyniowo-maślany krem waniliowy, który będzie służył nam do złączenia tych placków. Po złączeniu całe ciasto będzie miało aż metr i stąd się właśnie wzięła nazwa na dzisiejszą słodkość. Jest to ciasto zwane metrowcem, ponieważ możemy ułożyć z niego metr ciasta. Niestety później problem jest ze schłodzeniem takiego ciasta. Nasza lodówka niestety nie pomieści takiego, więc będziemy go dzielić na kilka części. Ale po pierwsze pokażę Wam, jak zrobić takie ciasto. Po drugie, poeksperymentujemy trochę z tymi klasycznymi rzeczami i spróbujemy im nadać taką nowszą formę. Po trzecie, zaprezentuję Wam i Wy wybierzecie, która forma jest dla Was bardziej atrakcyjna. Jeżeli jesteście już zainteresowani, to oglądajcie dalej. I dobrze, moi drodzy, teraz jesteśmy w kuchni i tak naprawdę samo przygotowanie ciasta będzie bajecznie proste i bardzo szybkie. Problem jest tylko z pieczeniem. Będę używał do pieczenia dość długiej, ale dość wąskiej foremki. Mam ją tylko jedną i dlatego zrobię sobie to w dwóch krokach. Na początku sobie wyleję białe ciasto, wypiekę, później czarne ciasto, wypiekę i tak będę robił to troszeczkę dłużej. Jeżeli macie dwie takie same foremki, możecie upiec za jednym zamachem oba placki. W naczyniu przede mną znajdują się białka wybite z 7 jajek i następnie będziemy je ubijać bardzo dobrze z cukrem bądź ze słodzikiem. Ja użyję dzisiaj słodziku, będzie to ksylitol, natomiast możecie też użyć jednej szklanki cukru. To będzie dokładny zamiennik tego ksylitolu, który ja tutaj dodam. I musimy ubić porządnie to na taki puch. Ten cukier, ten ksylitol muszą się dobrze połączyć i muszą się rozpuścić przede wszystkim. Dlatego ja teraz dodaję do środka białą zawartość. Biorę mikser i miksuję na sztywną pianę. I popatrzcie, jak te białka fantastycznie się ubiły, mimo że nie użyłem cukru. Nie bójcie się użyć słodzika, ponieważ ze słodzikiem też możemy doprowadzić tą pianę do takiej konsystencji gęstej, takiej lepkiej i takiej, jaka powinna być.
Teraz, jak mamy ubite te białka, będziemy dodawać do nich pojedynczo po jednym żółtku, czyli dodajemy żółtko, wmiksowywujemy je, następnie następne i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo ważne, żeby nie wrzucać naraz, ponieważ to, co tutaj już uzyskaliśmy, może usiąść nam i stracić to powietrze, które tutaj wtłoczyliśmy. Dlatego zróbmy sobie to krok po kroku z cierpliwością. Dodałem jedno żółtko, wmiksowywuję. Dobrze się połączyło z białkiem, sięgam po następne i znowu miksuję. Popatrzcie, jak ta biała piana z białek nagle nabrała takiego żółtego charakteru dzięki tym żółtkom i troszeczkę zluzowała naszą masę. Ona dalej ma pęcherzyki powietrza, natomiast jest już bardziej lejąca. I teraz mam tutaj przygotowane 450 gramów mąki i jest to mąka wymieszana z 3 łyżeczkami proszku do pieczenia. Oprócz tego przygotowałem sobie także olej wymieszany z wodą. Słuchajcie, to jest ciasto, w którym będziemy dodawać tutaj wodę. Więc mamy połowę szklanki oleju i połowę przegotowanej, ciepłej, ale nie gorącej wody. I teraz będziemy dodawać na przemian trochę tego, część mąki. Tak, żeby zachować tą równowagę, bo gdybyśmy na początku wlali to, zrobilibyśmy bardzo lejącą konsystencję, później dodalibyśmy mąkę i to by się zbryliło, nie wyszłoby to dobrze. Dlatego teraz będziemy naprzemiennie dodawać jedną i drugą część. Widzimy się za sekundę, jak to wmiksuję. Słuchajcie, ciasto jest już zrobione i tak naprawdę smakuje już fenomenalnie. Jak sobie weźmiecie troszeczkę na łyżeczkę, to jest wyjątkowo słodkie, ale właśnie takie ma być i dodatkowo już jest gotowe do tego, żeby je wypiekać. Ale w metrowcu bardzo ważnym jest, żeby zachować taką równowagę pomiędzy kolorami, pomiędzy tym kolorem jasnym, a pomiędzy tym kolorem ciemnym. I dlatego będziemy teraz dzielić to ciasto na dwie części, a następnie będziemy do jednego dodawać 2 łyżki kakao, a do drugiego dla równowagi 2 łyżki mąki. Gdybyśmy do jednej części dodali 2 łyżki kakao, a do drugiego 2 łyżki mąki nie poszłyby, wtedy nie mielibyśmy równowagi pomiędzy tym ciężarem ciasta i mogłoby się okazać, że to bez mąki, bez tej dodatkowej mąki nie wyrosłoby tak wysoko, natomiast kakao sprawia zawsze, że ciasto nam troszeczkę opada. Dlatego, żeby wyrównać to wszystko, dajmy tych elementów sypkich zarówno do jednej części, jak i do drugiej porówno. Dlatego ja teraz dzielę ciasto na dwie części i zaraz się znowu widzimy.
A few moments later.
I teraz jakie są metody na równe podzielenie? Możecie to zrobić za pomocą wagi, czyli sobie na początku zważyć, ile mniej więcej ciasto waży i wtedy poprzelewać do poszczególnych miejsc. Ja natomiast robię to metodą chochelki, czyli jedną dużą chochlę wlewam do jednego naczynia, następnie taką samą dużą chochlę wlewam do drugiego. Później patrzę, czy mniej więcej w tych samych identycznych naczyniach mamy ten sam poziom ciasta. Jeżeli tak, to znaczy, że pi razy drzwi razy okno, bo mamy tyle samo. I teraz do jednej będziemy dodawać rzeczoną mąkę, do drugiej natomiast kakao. I pamiętajcie, że chcąc teraz wymieszać, zacznijmy sobie od tej jaśniejszej, ponieważ jak zaczniemy od ciemniejszej, będziemy musieli umyć też szpatułki i będziemy po prostu wkładać więcej pracy. Jeżeli natomiast przejdziemy od tej, która jest biała, do tej, która jest ciemna, nie mamy tego problemu. Więc wmiksowywuję teraz oba składniki i zaraz się widzimy. I dobra, piekarnik mamy dobrze nagrzany. Ja już usłyszałem dźwięk tego, że uzyskał on odpowiednią temperaturę i teraz będziemy piekli oba ciasta przez około 30-35 minut w 180 stopniach Celsjusza. Jeżeli będziecie piec w takiej foremce, wtedy wystarczy, że około 30-35 minut do suchego patyczka będziecie piekli to ciasto. Natomiast jeżeli będziecie używać foremki, która będzie trochę krótsza, a szersza, być może zwiększy się czas, jaki potrzebujemy, żeby to ciasto dobrze wyrosło. Najważniejsze jest to, żeby ono wyszło do góry, zrobił się wzgórek i idealnie by było, gdyby na górze ono pękło. Ja teraz przekładam, wkładam do piekarnika i jak już upiekę, to Wam pokażę, jak to powinno wyglądać. No i słuchajcie, jesteśmy po pieczeniu. Czarne właśnie wyciągnąłem z piekarnika i jest ono bardzo gorące. Natomiast jasne już było wyciągnięte chwilę temu. Dam temu wystygnąć bardzo dobrze i będziemy przechodzić do następnej części, czyli robienia kremu. No i szybciutko lecimy dalej z koksem. Ja sobie mniej więcej już wszystko przygotowałem, to znaczy dałem sobie jedną kostkę masła do miski, tak żeby ona była w temperaturze pokojowej, bo będziemy teraz ją miksować, dlatego ona musi być mięciutka. Oprócz tego przygotowałem też budyń. Nie dodawałem Wam tutaj tego procesu, jak ten budyń robię, wrzucę Wam trochę zdjęć. Natomiast jeżeli chcecie taki budyń zrobić tak, jak ja go robię, to jest pół litra mleka, dodajemy półtorej budyniu, następnie jedną szklankę cukru i wszystko mieszamy do chwili zgęstnienia. Później musimy bardzo dobrze wystudzić, ponieważ będziemy łączyć masło, które będzie ubite właśnie z tym budyniem, dlatego on musi być przestudzony. Żeby nie zrobił się kożuch, trzeba sobie odciąć kawałek folii śniadaniowej, a następnie położyć tak, żeby ona przylegała do powierzchni tego budyniu. Dzięki temu, jak teraz to ściągnę, Tego kożucha nie ma i będzie nam się ładniej miksowało bez możliwości powstania jakichś dodatkowych grudek. Teraz będziemy robić tak, że dobrze sobie zmiksuję około 1,5 minuty to masło, żeby ono nabrało takiej puchatości i następnie łyżka po łyżce będę dodawał budyniu. Tak powstanie pyszny krem budyniowo-maślany, który będziemy później używać do przekładania ciast. Na pierwszy rzut oka wygląda, jakby był nieuporządkowany i nie udał się, ale nie. Jest bardzo, bardzo kremowy i pulchny. Bardzo fajnie wyszedł i pięknie pachnie. To jest już gotowy krem, którym moglibyśmy już przekładać ciasto. Natomiast nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zrobili wariacji na temat. To znaczy, słuchajcie, zrobimy sobie część ciasta, ponieważ to ciasto jest dość długie i możemy sobie na to pozwolić, że weźmiemy sobie pół kremu, dodamy do niego jakiś taki wiosenny kolorek i zrobimy taką wersję bardziej klasyczną, ale zrobimy też taką wariację. Więc ja teraz zobaczę, jakie kolory mam dostępne i wybiorę nam jakiś fajny wiosenny akcent. Kremy mamy przygotowane, możemy przejść do tej części, która jest bardziej skomplikowana, ponieważ będziemy musieli pociąć ciasto i będziemy musieli przełożyć kremem. Dlatego teraz wezmę sobie, odłożę kremy na bok. Teraz musimy podzielić pół ciasta na odcinki. I te odcinki bierzemy i będziemy ciąć nożem. One powinny być mniej więcej równej długości. Tutaj zobaczcie, że czarnego mamy troszeczkę więcej, ponieważ tutaj mamy taką dupkę, która została i ona też będzie jakoś na końcu naszego ciasta dodana. I kroimy na takie pajtki, które mają kilka centymetrów. Jak Wam się pod nóż wszystko nawinie. Taka powinna być forma naszego metrowca, czyli będziemy układać ją w taką gąsienicę złożoną z dwóch części ciasta. Następnie musimy pomiędzy nią i na nią nanieść pyszny waniliowy krem. I co następuje? Bierzemy sobie jeden kawałek, następnie trochę kremu, nakładamy dość suto tego kremu, kładziemy. Następnie przykładamy drugi kawałek, tym razem na drugą stronę nałożymy sobie też kremu. Dokładamy i dociskamy. Będziemy czynność powtarzać do momentu, kiedy nie zabraknie nam kawałków ciasta. I tutaj mamy część zrobioną. Zostało nam jeszcze masy. Teraz musimy ją wygrzebać, a następnie obłożyć całość tą masą na tyle, ile nam starczy. Masę rozprowadzić po cieście można wszystkim. Można to zrobić łyżką. Ja sobie na razie wziąłem nóż. I tak, tutaj mamy to pokazowe ciasto, które jest z tym klasycznym kremem, tym jaśniejszym. Zaraz będę robił to z tym czerwonym. Natomiast chciałem Wam pokazać, że niektórzy tak to podają i już kroją. Kroi się pod kątem, tak żeby wyszły bardzo fajne paseczki. Ja Wam to później pokażę, jak to wygląda. Natomiast zdecydowanie więcej ludzi zauważyłem, że podaje Takie ciasto jeszcze oblane czekoladą. Więc za chwilę po tym, jak nałożę krem na drugie ciasto, wezmę sobie czekoladę oraz dwie łyżki śmietany 30, następnie podgrzeję to, tak żeby się dobrze rozgrzało i pokryję tą czekoladą całość tej naszej powierzchni ciasta. Czy mamy tu wielbicieli różowego? Według mnie wyszło fantastycznie, to znaczy nie spodziewałem się, że efekt będzie tak dobry. W środku będzie wyglądał jeszcze lepiej, ponieważ przełamie tą biel, znaczy właściwie tą żółć i tą czerń i będzie tak fajnie kontrastował. Ale teraz ja sobie już rozpuściłem czekoladę i będę nakładał na ciasto. Pamiętajcie, czekolada musi być przestudzona, ponieważ tutaj mamy krem maślany. Jeżeli będzie za gorąca, to wtedy ten krem maślany niestety może się nam rozpuścić. Ja teraz ładnie to sobie wszystko rozprowadzę, włożę do lodówki, dobrze schłodzę, a następnie podzielę się z Wami efektami końcowymi. I dwie części metrowca są przede mną. Zarówno biały wariant klasyczny, jak i różowy jest bardzo atrakcyjny, smakują wybornie i są kawałkami tego samego ciasta. I dobrze, na tym przypadku chciałem Wam pokazać, że jeżeli zrobimy krem taki właśnie żółto-biały, to wtedy on w tej klasycznej wersji będzie się trochę nam zlewał z tym bielszym biszkoptem. Natomiast ten brązowy będzie ładnie się tak uwidaczniał. Natomiast jeżeli użyjemy tylko troszeczkę jakiegokolwiek barwnika, w tym przypadku ja użyłem różowego, to wtedy powstają nam te charakterystyczne warstwy i każda z nich będzie miała swój charakter. Będzie ona taka biała, będzie taka brązowa, a wszystko będzie ładnie kontrastowało z tym, w tym przypadku różem. I tu chciałem pokazać, o czym mówię, to znaczy popatrzcie, tutaj w tym klasycznym jest on taki dwukolorowy, dwuwymiarowy. Natomiast jeżeli przełożę i pokażę Wam tą różową część, on jest taki bardziej charakterny, taki dla mnie troszeczkę bardziej wyrazisty i atrakcyjny. I słuchajcie, zrobiłem test, ponieważ te zaprezentowane wcześniej przeze mnie dwa metrowce to tylko kawałek naszego ciasta. Ja już miałem gości i wyłożyłem zarówno różowy, jak i biały. Patrzyłem, które będą goście wybierać i rzeczywiście, jak myślałem, zaczęli wybierać ten różowy, ponieważ smakiem przypominał im to, co pamiętali z dawnych lat, ale był atrakcyjniejszy dla nich w wyglądzie właśnie taki, który był bardziej zdywersyfikowany, taki bardziej kontrastowy. A jak wy uważacie, fajniejszy jest ten klasyczny, czy lepszy jest ten różowy? Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Ja tymczasem chciałbym wam serdecznie podziękować, że dzisiaj piekliście ze mną to oto cudo i zachęcam was do wypróbowania tego przepisu. I tym samym zapraszam was na kolejny fascynujący odcinek na naszym kanale. Żeby cię nic, drogi gagatku, nie ominęło, zachęcam cię do podążania za naszym kanałem. A teraz chciałem się z tobą pożegnać. Na razie, cześć!